Zapraszam Państwa bardzo serdecznie już w tę niedzielę dziewiętnastego grudnia na pierwszy konwój strażacki Świętego Mikołaja. O godzinie jedenastej startujemy. Pierwszy przystanek to miejscowość Wilcze Laski przy y, Świetlicy Wiejskiej. Kolejny o godzinie dwunastej w Żółtnicy na Placu Strażackim. O godzinie dwunastej czterdzieści pięć y, w Gwdzie Wielkiej przy remizie Ochotniczej Straży Pożarnej. O trzynastej czterdzieści pięć miejscowość Drężno, teren przy Świetlicy Wiejskiej. Y, czternasta trzydzieści przystanek w Wierzchowie, boisko przy Świetlicy oraz Parsęcko, piętnasta trzydzieści teren przy Ochotniczej Straży Pożarnej. No i tak jak mówiłem już, finalnie przejedziemy przez miasto Szczecinek i zatrzymamy się na Placu Kamińskiego. Podczas tych wszystkich przystanków będzie trwała akcja prowadzona przez Państwową Straż Pożarną pod nazwą Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa. W każdej wio- wiosce przedstawiciel Komendy Powiatowej P S P w Szczecinku przeprowadzi krótką prelekcję na temat bezpieczeństwa w czasie sezonie grzewczym oraz będziemy mieć do rozdania po kilka czujek dla tych najbardziej potrzebujących. Oczywiście Święty Mikołaj, który będzie nam towarzyszyć przy każdym przystanku, rozda dzieciom cukierki. No i w Szczecinku zajedziemy tutaj na godzinę szesnastą. Parada, będziemy liczyć około piętnastu wozów strażackich przystrojonych świątecznie. Każdy będzie mógł podejść do, do wybranego samochodu, będą i zabytkowe, i nowoczesne. Będzie można wci-, wsiąść, zobaczyć sprzęt strażaków, może się coś zapytać, może też się zapisać. E, oczywiście, no właśnie będzie Święty Mikołaj, będą pokazy strażackie e, przeprowadzone przez Ochotniczą Straż Pożarną w Lotyniu. E, będzie drabina strażacka również z O S P Lotyń. E, i na końcu po zmroku otworzymy z, ze świątecznie ozdobionych wozów strażackich choinkę. To wszystko nie byłoby możliwe dzięki wsparciu e, wójta gminy Szczecinek oraz burmistrza e, miasta Szczecinek. Także zapraszam Państwa jeszcze raz. dziewiętnastego grudnia, niedziela. Zaczynamy o godzinie jedenastej, finał o godzinie szesnastej w Szczecinku na Placu Kamińskiego.